Rozpoczął się sezon urlopowy. Świdniczka pyta mieszkańców Świdnicy, gdzie wybiorą się na urlop. Dzień dobry, proszę powiedzieć, jak spędzi Pani tegoroczne wakacje?
A jadę na wakacje do Grzybowa, do, koło, do Kołobrzegu właściwie.
Mhm, na jak długo?
Na całe 13 dni.
Mhm. Cieszy, pan, cieszy się Pani, że...
Bardzo się cieszę, bo to właściwie mój taki pierwszy urlop od dwóch lat.
Mhm.
To zawsze była praca, studia, a teraz są w końcu wakacje.
Proszę powiedzieć, jak spędzi Pani tegoroczne wakacje?
Nad jeziorem tydzień i dwa tygodnie na, w Słowenii. W Alpach Julijskich i nad morzem.
Mhm. No powiedzcie, jak spędzicie tegoroczne wakacje?
E, ja wybiorę się może nad morze z kuzynem, e, ale tak to może w domku, coś taki, tak, okoliczny basen, coś takiego.
Przyjaciółmi.
Mhm.
No tak.
A ty?
No właśnie z przyjaciółmi gdzieś tam, jakaś plaża czy coś, kolonia może jakaś.
Mhm. Jak spędzi Pani tegoroczne wakacje?
Tegoroczne wakacje. Nie mam, nie mam wakacji w tym roku, nie mam.
Nie ma urlopu.
Nie, znaczy, głównie nie mamy planów, ale mam nadzieję, że burzliwie.
No, Ja jadę na dwa tygodnie za granicę.
Mhm. Gdzie?
Do Hiszpanii.
Spędzi Pan tegoroczne wakacje?
Pracy.
Pracy bez urlopu?
Bez.
Mhm. Powiedz, jak spędzisz tegoroczne wakacje?
Ym, Jadę na wakacje właśnie nad tym morze. Niedługo już.
Mhm. Gdzie konkretnie?
E, do Kołobrzegu.
Na długo?
E, Na dwa tygodnie.
Mhm. A z kim się wybierasz?
E, Z, ma- z rodzicami, z przyjaciółmi, a później jadę na Woodstock.
Mhm.
No, więc będzie fajnie.
Jak spędzisz tegoroczne wakacje?
Jeszcze nie wiem. <laughs> Gdzieś może pojadę nad morze, nad jezioro. Będę odpoczywać.
Znaczy teraz mam urlop dwa tygodnie, bo chrzciny córki miałem, ale tak ogólnie to, to nie wyjeżdżam za granicę nigdzie.